Ok, w tym odcinku będziemy całkowali arcus cosecans x. Wszystkie inne arkusy już mamy odrobione, więc zostaje tylko to. Spróbujcie i zaraz omówimy. Ok, żeby to wycałkować, musimy to jak zwykle w częściach, jak te wszystkie inne też. Czyli spojrzymy na to jako jeden raz arcus cosecans x i będziemy wtedy w częściach to robić. Czyli tak, różniczkowanie, całkowanie, plus, minus, myślę, że to już jest znane. Całkujemy jedynkę, czyli jedynkę to będzie x, od razu zapisuję. Arcus cosecans x będziemy różniczkować. Arcus cosecans x i to będzie minus ułamek 1 przez x i pierwiastek x do kwadratu minus 1. To jest też standardowa pochodna od arcus cosecansa. Jest na moim kanale, skąd to się bierze, obejrzcie sobie. I teraz tak, to razy to, pierwsza część naszej odpowiedzi, czyli mamy x arcus cosecans x z głowy, minus minus będzie plus, czyli mamy plus i mamy to razy to. To razy to znaczy, że x będzie tu, czyli to x, to x i to x skracają się. Będziemy mieli tylko całkę od 1 przez pierwiastek x do kwadratu minus 1. I tu oczywiście dx i tu możemy zrobić trygonometryczne podstawienie, ponieważ mianownik jest w formie pierwiastek x do kwadratu minus a do kwadratu i jak mamy jakąś część w tej formie, to możemy podstawić, że x jest a secans u. Albo napiszę, że theta może. To możemy podstawić. Jak to zrobimy? A w naszym wypadku jest 1, więc tak naprawdę podstawiamy tylko x równa się secans theta, tak? Czyli napiszę, że tutaj mamy x równa się secans theta.
I wtedy jak to będziemy różniczkowali, to będziemy mieli dx równa się secans theta razy tangens theta d theta. Dokładnie tak, nie? To podstawienie oczywiście się bierze z tożsamości. Są jeszcze inne, jak to jest w innych formach, się nie bierze sekansa, tylko sinusa czy coś innego. I no, chciałem to tylko powiedzieć, nie? Dobra, jedziemy tu dalej, czyli mamy to, mamy to. To możemy tutaj troszeczkę jeszcze przepisać na coś innego. Zobaczcie, tu mamy sekansa minus 1, albo sekansa do kwadratu minus 1, to jest tangens. Czyli tak naprawdę mamy dx to jest to, czyli napiszę tu na górze secans theta tangens theta przedzielone przez, może wytłumaczę to jeszcze szybko. Wezmę może innego koloru, zielonego. Zobaczcie. Secans do kwadratu theta to jest to samo jak tangens do kwadratu theta plus 1. Chcemy to wsadzić w tą formę, to będziemy mieli secans do kwadratu theta minus 1 w pierwiastku, to się równa tangens bez kwadratu od theta. Czyli to będzie po prostu tangens theta. No i wtedy te dwa się skracają. Tu oczywiście jest d theta. I zostaje nam, muszę wrócić do czarnego koloru, tu jeszcze jest całka. I mamy całkę secans theta d theta. Theta. Ok, no to to już jest standardowa całka. Ją już nie będę jeszcze raz robił. Ja ją już omawiałem, jak robiłem arcus cosecans x i ona też osobno jest na moim kanale, więc możecie ją sobie obejrzeć. Ja wam tylko powiem, że to jest ln i to będzie tangens theta plus secans theta i wartość bezwzględna. To jest odpowiedź do tej całki. Więc no jeszcze raz powiem, że jest na kanale, zobaczycie, albo jak zobaczycie arcus sekansa, to tam też jeszcze ją raz omówiłem.
Ok, mamy to, czyli tu mamy tangens theta, secans theta. W świecie theta to wszystko jest. Chcemy wrócić do x-a, czyli tak, zacznijmy od sekansa theta, to jest x, czyli to będzie x. Nie arcus, tylko tangens theta, to jest, zmazałem, ale to było, to jest to samo jak x kwadrat minus 1 w pierwiastku, ponieważ, a może jeszcze raz napiszę tak, żeby było tangens theta to jest to samo jak pierwiastek i mamy secans theta do kwadratu minus 1. Nie, to jest dokładnie to. Stąd się bierze, to wynika z tej formy, więc no, stąd się bierze wtedy to. Ponieważ x jest secans x, to x do kwadratu jest jak będzie secans x. Czyli napiszę tutaj x do kwadratu minus 1 pierwiastek. Więc to już jest nasza odpowiedź, czyli tu napiszę ln, wartość bezwzględna i napiszę najpierw x, żeby było ładniej. Jest to obojętnie, jak to zrobicie, czy to, czy to najpierw. To jest obojętne, ale ja piszę najpierw x. Plus i pierwiastek i mamy x kwadrat minus 1, wartość bezwzględna i plus c. To jest odpowiedź do tej całki. Więc mam nadzieję, że to ma jakiś sens. Jeszcze raz, to jest na kanale, więc na razie.